Zrodzeni z tej ziemi, związani z nią wszystkimi włóknami, czerpali z niej swą żywotność. A z góry śmiało się słońce na tle zadymionego nieba. Bili się potem o tę ziemię i słońce. Ziemia dawała im moc i wytrwałość. Wiatr niósł się romantycznym powiewem. A słońce, pękająca bania śmiechu, rozsypywało promienie wesołości. I lżej było iść w bój z tymi iskrami humoru, gryzącego śmiechu, jak z nową bronią, skuteczniejszą nieraz od pękających granatów.
To jest zdjęcie, jak ja była na powstaniu. Jak ja była młodą dziochą, to my se tak często szły w niedzielę po południu do tak zwanego łęgu. I tak my se chodziły spacerem przy Brynicy, a jak my się zmęczyły, to my se poszły, siadły my se na, na te wysokie wały obrośnięte wrzosem i patrzyły my na te rozlewisko Brynicy. No a jak my wyżej wejrzały, no to, to nam się wielki żal zrobił w sercu, że tak blisko tej Polski mieszkamy i polskie tradycje zachowujemy, po polsku godamy, a do Niemca należymy. Jak ja tak rozprzyszła z takiej wycieczki, siadach sobie przy stole, chciała zjeść swacyna. No i tak jem i tak patrzę do okna, a tu na ulicy pełno chłopców było. I to ja się dziwię, co to tam takiego się robi. No ale to nic, ale jak wszystko zaczyna patrzeć do mojego okna, to mnie to potem zadziwiło. I ja se padłem, co to ma znaczyć? A, już wiem co. Na pewno się namawiają do mnie na zolity. Ja się ty zaraz pięknie ubrała, w moja spódnica czerwono, fajny fortuk wyszywany, jakla zbiglowano, korole fajnie, faburek do warkocza. No i siadła se przy oknie i cekum, co to z tego będzie? I tak cekum i cekum, a tutaj już godzina za godziną bije, a tutaj chłopców jak nie ma, tak nie ma. No i co mam robić? Poszłam spać. A tu w nocy potem zrobił się taki hałas w naszej chałupie i ja fuk z tego łóżka i, i leca, ubrała się zaraz szybko i leca do tej sieni obejrzeć, co się tam robi. Jeden z tych chłopców jak się zaryknął na mnie, piecun.